Jest dodatkowe, są dodatkowe emocje przed tym meczem z Wisłą Kraków u, u, u trenera, no bo już kiedyś rozmawialiśmy, że to takie trzecie podejście w roli strażaka, ale do meczu już niewiele zostało, jednak zawsze to pewnie trochę stresu jest.
Może nie stresu. Dodatkowe jakieś emocje na pewno, bo to jest Wisła Kraków i każdy wie, jak, jak, jakie to są mecze. Nam przede wszystkim zależy na tym, żeby dobrze zagrać i żeby zapunktować. Stres jest jakiś przed każdym meczem, ale to mówię nie tylko w tej lidze, tylko we wszystkich ligach.
Jest pan trenerem tymczasowym. To jakie zadanie takie sobie stawia na ten jeden mecz? Bo to może być ten jedyny teraz akurat.
Nie no, przede wszystkim to już, już cel jakiś powiedziałem, przede wszystkim ugrać jakieś punkty, bo, bo wiadomo, w jakiej sytuacji jesteśmy w tabeli. To jest dla nas najważniejsze. No, myślę, że, że, że drużyna do tego podejdzie z odpowiednim zaangażowaniem. Widać już koncentrację w drużynie. Ja jestem dobrej myśli, bo, bo ja już to powiedziałem wcześniej w jakimś wywiadzie, że jest to drużyna z potencjałem, która gdzieś musi wyjść z tego dołka, w której mam nadzieję była. I, i, i teraz w sobotę pokażemy dobrą piłkę i przede wszystkim skuteczną piłkę.
Trafił pan do tych piłkarzy, bo problem też tkwił w sferze mentalnej pewnie.
To się okaże w sobotę, ale myślę, że, że wygląda to już pod tym względem lepiej niż, niż było pierwszego dnia, jak przyszedłem, jak wszedłem do szatni.
A dwa tygodnie to jest taki czas, że można gdzieś ten taki swoje piętno na drużynie tak gdzieś no, rozbitej, jaka była po tych ostatnich porażkach, odcisnąć?
Na pewno jest to mało czasu, ale myślę, że coś drgnęło do przodu. Zobaczymy na ile. To mówię, no ciężko jest określić, dopóki się nie wyjdzie na ten mecz ligowy i, i, i się nie sprawdzi tam właśnie na tej zielonej murawie. Myślę, że, że coś drgnęło, a tak jak już tutaj powiedziałem, ta drużyna, tą drużynę stać na dużo lepsze granie i, i punktowanie w tej lidze.
Te poprzednie dwa me- już te poprzednie dwa mecze, kiedy trener prowadził drużynę tymczasowo, to, to chyba taki główny aspekt to była poprawa organizacji gry.
A to w sobotę zobaczymy.
Tak samo było za tym pierwszym razem po, po Leszku, czy tak samo było po, po Tomku Wilmanie. Czy teraz też właśnie pod takim kątem, żeby, mówiąc tak kolokwialnie, tego bałaganu na boisku nie było?
Pod tym kątem pracujemy też, ale też pracujemy pod kątem takim, żeby ta drużyna uwierzyła w swoje, swoje umiejętności, w swoje możliwości, żeby uwierzyła w to, że potrafi wygrywać w tej lidze i na tym żeśmy się skupiali teraz przez te dwa tygodnie. Jeżeli chodzi o organizację gry, też, też jeszcze mamy dzisiaj trening, jutro, który będzie podporządkowany temu, żeby ta gra, ta gra wyglądała lepiej, ale przede wszystkim skuteczniej.
To może z drugiej strony, jaką drużynę pan zastał właśnie po Gino Lettieri?
<laughs> Znaczy zastałem drużynę dobrą pod względem umiejętności Jeżeli chodzi o technikę, jeżeli chodzi o taktykę, no ja bym wprowadził tam i wprowadzę troszeczkę inne zmiany, znaczy zmiany będą w ustawieniu. Myślę, że tej drużynie, ja bynajmniej starałem się przekazać to, żeby uwierzyli w to i zostałem taką może mniej pewną swoich możliwości. Myślę, że teraz z tym jest lepiej, no ale tak jak powiedziałem, zobaczymy to dopiero w sobotę, bo, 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 bo na razie jest to tylko trening, a, a całą weryfikacją i, i będzie mecz sobotni z Wisłą Kraków.
Od soboty będzie to autorska drużyna, autorska taktyka. Pod tym wszystkim pan się po prostu będzie mógł spokojnie, z czystym sercem i sumieniem podpisać.
Będę, znaczy podpisywał się na pewno będę, no czy tak czystym sumieniem to nie wiem, bo są tylko dwa tygodnie. To nie jest tak, że, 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 że w piłce robi się coś przez dwa tygodnie i nagle drużyna zaczyna funkcjonować idealnie. Na pewno tak nie jest, ale myślę, że jakiś pierwszy krok zrobiliśmy pod, pod podwaliny tego, że ta drużyna będzie grała lepiej.
To może tylko...
Drużyna inna nieco, bo no, będą zmiany kadrowe w tej wyjściowej jedenastce. Choćby w bramce, bo myślę, że nie przypadkowo jest tutaj Marek Kozioł, a, a, a nie ma Pawła Sokoła, prawda? Więc tutaj w bramce myślę, że to już jest jedna zmiana, natomiast w polu jak wiele?
Pytanie z trudnych, ale takich sugerujących trochę. Jeszcze nie wiem. Powiem szczerze, że jeszcze nie wiem, bo ja zawsze patrzę na tą formę, która jest bardzo blisko meczu, czyli dzień dzisiejszy, dzień jutrzejszy. I będziemy dopiero decydować. Nie jest to do końca w tej chwili powiedziane, że tak będzie, ale prawdopodobne.
A na dwóch napastników trener chce wyjść na ten mecz? Jest w ogóle taka opcja w Koronie, żeby grać na dwóch napastników w tym momencie?
Tutaj czy jest dwóch napastników?
Jest, ale jest, ale to nie będzie przez cały mecz.
A inne personalia, coś, coś trener zdradzi, czy jakiś taki autorski pomysł?
Nie. To na pewno nie zdradzę, dlatego że wiadomo, że nas oglądają nie tylko ludzie z Kielc, nasi kibice, ale oglądają też nas nasi przeciwnicy. No, mówię, no to jest rzecz normalna, to każdy to robi, że, że, że nie będę zdradzał gdzieś czegoś, co, czym możemy zaskoczyć Wisłę.
A Wisła jest, jak trener ocenia Wisłę? No, zespół też borykający się jako klub z ogromnymi problemami, też pewnie z budową drużyny też nie jest u nich łatwo, natomiast to pokazuje, że gdzieś jak jest jakaś tam wspólnota, całość, monolit na, na boisku, to można z niejednej opresji wyjść i Wisła to pokazuje, nawet mając w składzie młody zespół i bardzo doświadczonych zawodników.
Myślę, że, że, że zespół Wisły jest zespołem przede wszystkim oparty na ludziach doświadczonych stamtąd, gdzie, gdzie przeżywali jakiś kryzys i organizacyjny, i finansowy. To ludzi często bardzo buduje, jeżeli chodzi o, o później o, o osiąganie jakichś tam wyników. Doceniamy klasę Wisły, na pewno podchodzimy do nich z pokorą, ale na pewno nie z bojaźnią. Myślę, że w tej lidze każdy zespół jest do pokonania.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie w sobotę. Jestem dobrej myśli.
Nie będzie Kuby Błaszczykowskiego, więc pewnie no, może na, na poziomie reprezentacyjnym to już nie, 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 ta, nie, nie ten piłkarz co, co kiedyś, ale jeszcze ligowo to zawsze daje radę.
Ja tak do tego nie podchodzę, bo, bo mimo wszystko, mimo klasy Kuby Błaszczykowskiego, mają tak samo innych piłkarzy, którzy będą się chcieli na pewno pokazać. I wcale to nie jest jakiś wykładnik, że Kuba Błaszczykowski nie gra, to Wisła będzie słabsza. Nie będzie słabsza. My musimy patrzeć przede wszystkim na siebie, jak pokonać Wisłę, bo, bo ten zawodnik, który wejdzie za Kubę Błaszczykowskiego, na pewno będzie też na jakimś tam poziomie. Jest w tym zespole, trenuje, wie jak Kuba Błaszczykowski gra, na pewno go podgląda. Także y, na to nie patrzymy, że, że i nie, nie, nie sugerujemy się tym, że Wisła będzie słabsza, bo, bo nie ma akurat Kuby Błaszczykowskiego.
Był za pierwszej kadencji Lech, potem była Legia i tylko te pierwsze mecze, teraz Wisła, czyli można powiedzieć, że zawsze trafia trener na te mecze z takimi no topowymi polskimi drużynami.
No, no czasami szkoda, że moja taka rola jest, że, że akurat w takich momentach. No ale cóż, no, ja się nie boję pracy i, i nie boję się prowadzenia tego zespołu. Także jest sytuacja tego wymagała. Jestem, jak to wyjdzie, postaram się, żeby wyszło jak najlepiej.
A jeszcze chciałem powiedzieć, czy młodzież dostanie jakąś szansę, jeśli chodzi nawet o obecność w osiemnastce, oprócz tego wariantu, który musi być, czyli młodzieżowy w składzie.
Być może, ale nie będziemy zdradzać.